But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit.
W dzisiejszym króciutkim poradniku pokażę Ci, jak dodawać właśnie tego typu znaczki, emotikony, tudzież zwane emoji, do opisu waszych filmów na YouTube. Dodawanie ich właśnie może mieć wpływ na to, że ludzie chętniej będą klikać w opisy waszych filmów albo też w miniatury, które są oznaczone takimi znaczkami. I taka malutka prośba tylko na początku, zanim zaczniemy, byście nie zapomnieli dać łapki w górę, byście zaznaczyli czerwony znaczek subskrypcji mojego kanału, najlepiej z dzwoneczkiem, dzięki temu nic Was nie ominie, co tutaj będzie wrzucone na mój kanał. Także nie przedłużając już, zaczynamy. Pierwsze, co trzeba zrobić, żeby właśnie takiego emotikona sobie skopiować. Najlepiej tutaj Wam mogę od razu polecić stronkę getemoji.com albo też drugą stronkę emojikeyboard.top. Tutaj jest trochę mniej tych emotikonów. Natomiast na tej stronce macie ich od zatrzęsienie. Tu jest jeszcze taka wyszukiwarka po prostu tych emotikonów, tyle że działa właśnie w języku angielskim. Na przykład nietoperz, czyli bat, sobie wyszukam. O, i tutaj wyskakuje nam właśnie ten szukany nietoperz. Żeby go skopiować, to można kliknąć copy, albo też lewym przyciskiem myszy, trzymając, zaznaczamy go i wciskamy kombinację klawiszy Ctrl C. I teraz mamy już go skopiowanego, albo po prostu prawy przycisk myszy i kopiuj dajemy. Tak samo działa. No i takiego skopiowanego emotikona po prostu musimy sobie wcześniej jeszcze najlepiej otworzyć wasz film na YouTube Studio. I tutaj właśnie w opisie możemy wkleić taki emotikon. Jeszcze mogę sobie pobrać na przykład, dajmy na to Taką twarzyczkę uśmiechniętą. No tu od razu można skopiować kilka takich emotikonów, trzymając lewy przycisk myszy i kopiując ich po prostu kilka. Albo też z kontrolem. O, na przykład trzymając kontrol i zaznaczając, które chcemy, i dajemy prawy przycisk myszy i kopiuj i wklejamy to wszystko w nasz opis filmu. Także no a z tej stronki emojikeyboard.top na przykład taką piłkę bym sobie chciał skopiować, no to klikam na to i tutaj w tym okienku się ta piłka tak jakby pojawia. No to muszę ją kopiować tak samo, kopiuj i też po prostu sobie wrzucam w opis filmu. Jeśli właśnie posługujecie się Windowsem 10, ja niestety nie posługuję się Windowsem 10, to możecie też wcisnąć kombinację klawiszy Windows i kropka i wtedy powinno Wam się otworzyć okienko właśnie z dodatkowymi emotikonami, które właśnie tylko Windows, znaczy od 8 chyba wzwyż, dziesiątka na pewno ma taką funkcję, że właśnie ma już pod systemem te emotikony dodane. No i cóż, to by było tyle na dzisiaj w tym krótkim poradniku. Jeśli Wam się filmek podobał i do czegoś Wam się to może przydać, także proszę Was, byście tylko właśnie nie zapomnieli dać łapki w górę i zaznaczyli właśnie czerwony przycisk subskrypcji mojego kanału, najlepiej z dzwoneczkiem. Dzięki temu nic Was nie ominie, co tutaj będzie zamieszczone na moim kanale jeszcze. Także zachęcam Was jeszcze bardzo gorąco, byście właśnie wchodzili na mój kanał i patrzyli, co tam nowego się pojawia. Także jeszcze raz dzięki serdeczne za oglądanie. No i cóż, trzymajcie się, pozdrawiam, do usłyszenia.